7 września, wzór życia chrześcijańskiego, jaki wypływa z objawień w Medjugorje i wspomnienie świętych męczennika z Koszyc, świętego Melchiora Grodzieckiego i błogosławionego Ignacego Kłopotowskiego, patrona prasy katolickiej, którzy chcieli dobro czynić i długo żyć, bo bardzo kochali Eucharystię i kapłaństwo. Wrzesień w Medjugorje jest jak lato w Polsce, pełen słońca i dojrzałych owoców. Winnice aż kuszą, by spróbować winogron i posmakować, jak słodki jest Kościół. Winogrona są symbolem wspólnoty. Wszystkie grona wyrastają z jednego pędu. Rolnicy w Medjugorje mówią, że korzenie winogron zapuszczają się głęboko w ziemię, bo szukają żył wodnych. Tak właśnie chrześcijanin powinien być mocno wszczepiony w Chrystusa, w wodach Chrztu Świętego. Z nich czerpać siłę do sakramentalnej łaski i do życia w Chrystusie. Wydawać owoc słodyczy, miłości i pokoju. Innymi dorodnymi owocami w Medjugorje są na straganach ogromne arbuzy, takie soczyste, że aż palce lizać, i na drzewach już dojrzałe owoce kiwi. Wszystkie te możemy znaleźć w Medjugorje, tak jak w Ziemi Świętej. Wyrastają one na bardzo skalistym podłożu, ale przynoszą dużo pożywienia i witalności. Można powiedzieć, że jeśli dostrzegamy palec Boży w pięknie natury, a w Chorwacji, w Bośni i Hercegowinie przecież tyle tego Bożego piękna i dzieła, i drzew dorodnych i owocowych, ale też słynne wodospady, a kąpiel w jej chłodnych wodach naprawdę przyda zdrowia. W myśl starego polskiego porzekadła, zimna woda zdrowia doda. Lubię rano myć się w zimnej wodzie twarz, ale też klatkę piersiową nacieram trzykrotnie. Dlatego woda z wodospadów troszeczkę była <laughs> chłodniejsza, ale sprawia dużo radości zanurzenie w niej. Tego życzę wszystkim pielgrzymom, by czasem swe przeżycia duchowe, ale też emocje schłodzili w zimnej wodzie i w pięknej naturze, w krajobrazie gór i w zachodach słońca, które tam są przecudowne. We wszystkim widać palec Boży i Boży zamysł, że Bóg dał to wszystko z miłości dla swych stworzeń, aby nas uszczęśliwić i rozradować. Po tym pokojowym, przyrodniczym wstępie sięgnijmy do książki księdza doktora medycyny i teologii zarazem Macieja Arkuszewskiego, który broni Medjugorje, podając je jako wzór życia chrześcijańskiego dla współczesnego pielgrzyma. Czy rzeczywiście Maryja Gospa, jak siebie przedstawia w Medjugorje, jasem krajlica mira, proponuje wszystkim ludziom żyjącym w konfliktach, Model życia oparty na modlitwie, na pokoju serca, który jest nie tylko potrzebny nam wszystkim, ale dzięki niemu może zapanować ład wewnątrz nas i wokół nas. Zdaniem księdza Macieja wydarzenia w Medjugorje, a mówi to z przekonaniem i wiarą, są swoistym fenomenem, czasem wyjątkowym, podarowanym ludziom przez Gospę, do tego, aby każdy chrześcijanin, podejmując jej zaproszenie do pokoju i pojednania z Bogiem i ludźmi, mógł wzrastać duchowo, odkrywając łaskę Chrztu Świętego i przez nawrócenie serca przygotować się na czas, który mu został do powrotu Chrystusa. Objawienia Maryi jako Królowej Pokoju są bowiem błogosławieństwem dla ludzi żyjących w nieustannych wojnach, w kłótniach. Są takim wzorem teologicznego i duchowego oraz pastoralnego sposobu na szukanie Pana Boga i szukanie ludzi, których serca są niespokojne, dopóki w Bogu nie spoczną w pogubionym świecie. Orędzia Medjugorje jego zdaniem mają uniwersalną wizję wobec całego świata i dla dobra każdego człowieka wprowadzają pewien ład moralny i społeczny w życie wspólnot, ale także każdego narodu. Główną tezą księdza doktora, mówię ksiądz i doktor, bo <laughs> ksiądz i doktor to ręce Pana Boga. Dobrze, że wśród księży są lekarze, medycyni, takim też jest ksiądz arcybiskup Henryk Hoser, bo oni starają się widzieć duszę i ciało i ducha całościowo, heliocentrycznie każdego człowieka, jak w soczewce, białe światło rozszczepia się na różne odcienie. Tak samo jest z Bożym życiem. Medjugorje, które rozprasza się na różne kolory, ale główne białe światło to jest Jezus w Eucharystii. Dlatego Kościołowi została powierzona misja najważniejsza w świecie. Misja, o której przypomina nam Maryja w swoich orędziach. Odpowiedzialność za chrześcijańską formację wiernych. Kościół ma wychowywać każdego chrześcijanina do miłości Jezusa w Eucharystii, do miłości i do odpowiedzialności poprzez sakramenty, poprzez praktykę sakramentów świętych. Tę misję widzimy coraz lepiej. Wykonują z prostotą i skromnością ojcowie i bracia franciszkanie ze wspólnoty parafialnej w Medjugorje. Swą posługę wobec pielgrzymów z całego świata wszystko koncentrują na Jezusie, najwyższym kapłanie, przez Eucharystię, posługę spowiedzi, przez adorację. Msza święta zawsze jest centrum każdego dnia w Medjugorje. Po niej są objawienia, choć niektórzy chcieliby ten porządek poodwracać. Przypomnę, jak to miało miejsce w Polsce, kiedy charyzmatycy zrobili wielką szlachetną akcję Jezus na stadionie w Warszawie. I tylko w nawiasach na końcu programu było napisane: po wystąpieniach wielkich uzdrowicieli w przerwie msza święta. W przerwie. Zostawmy już to, a wczytując się w pracę księdza Macieja, wypunktujmy 10 tez jako odtrutkę na 10 antytez przeciw Medjugorje. Pani Dorocie podziękujmy za to, że skrytykowała, bo dzięki temu możemy uwyraźnić bardziej te orędzia i rozpowszechniać je jako prawdę, a nie jak ona chce, jako fałsz. Po pierwsze, przed podaniem pierwszego argumentu za tym, że w Medjugorje rzeczywiście objawia się Matka Boża, zaznaczmy, że żadne zjawienia się Maryi na świecie nie były tak przebadane, tak mocno, jak te, które mają miejsce właśnie w Medjugorje 25 czerwca 1981 roku aż do dzisiaj. Pierwszy tak dla Medjugorje jest tak dla obrazu Boga, który jest miłością, który daje nam czas miłosierdzia, czas dla nawrócenia, dla grzeszników i kocha nas w Jezusie, który oddał za nas życie. O tym często słyszymy w orędziach z Medjugorje. Przyjmujemy pozytywny obraz Boga, ale trudniej przyjąć nam prawdę o skutkach grzechu pierworodnego, które wciąż tkwią w duszach naszych. Dlatego Bóg, jakiego odczytujemy z treści orędzi, jest dobry, ale wymagający, bo miłość nie może patrzeć na to, że dzieci się pogubiły, tylko ostrzega i wzywa do pokuty i do nawrócenia serca. Drugie tak to pragnienie ścisłej więzi z Panem Bogiem. Każdy człowiek potrzebuje tej relacji osobistej z Panem Jezusem, z Maryją. Bóg wychodzi naprzeciw ludzi ze swą łaską, by każdy zadbał o właściwą relację ze swoim Stwórcą poprzez uporządkowanie relacji z bliźnimi, czyli jest to treść orędzia w Medjugorje, a jest to bardzo ważne, właściwa koncepcja człowieka, czyli antropologia, czyli mamy już zdrową teologię, naukę o Bogu i zdrową naukę o człowieku. Po trzecie, tak dla Trójcy Świętej. Zawsze zachowane jest odniesienie do każdej z osób Trójcy Przenajświętszej. Maryja w swych orędziach daje nam wzór, jak mamy oddawać chwałę Bogu przez Jezusa Chrystusa w Duchu Świętym. Tak jak szczęśliwie kończymy podróż czy jedzenie i mówimy po trzykroć nieraz. Dziękujemy za Medjugorje też. A w tym miejscu mówimy chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Po czwarte tak dla zawierzenia się Maryi. To ma miejsce w Medjugorje, ofiarowanie się Bogu przez macierzyńskie serce Niepokalanej. To jest droga, którą pokonujemy zło i w której powierzamy swoje życie Bogu, czyli poprawa Poprawna mariologia skierowana do Boga poprzez Maryję. Każdy z wierzących może być pewien, że Matka Jezusa zaprowadzi go najpewniejszą drogą do zbawienia, jak to obiecała Fatimie i kontynuuje w Medjugorje. Po piąte, tak dla Maryi jako pośredniczki, wypraszającej łaski u Boga i miłującej Matki, która nie przysłania syna, ale go ukazuje jako jedynego pośrednika między Bogiem i ludźmi. I że z Nim, przez Niego i dla Niego współpośredniczy w prowadzeniu nas do świętości, do relacji z Bogiem, do wieczności. Maryja jako całkowicie ufna Chrystusowi, jako oblubienica Ducha Świętego, zdaje się na Jego prawdziwe łaski i jako córka Boga, Ojca Wszechmogącego, jest uprzywilejowana we współpośrednictwie, jako Matka Odkupiciela w rozdawaniu Bożych łask. Po szóste, przesłania z Medjugorje tak, bo są rozważane pod kątem wzoru dla chrześcijanina, jakim jest ukształtowanie człowieka modlitwy, nowego człowieka. Maryja często mówi, jak się modlić. Uczy modlitwy, tak jak uczył nas Jezus. Modlitwy serca. Wstawia się nieustannie za tymi, którzy słuchają jej poleceń i modli się razem. Wzywa do modlitwy różańcowej, nieustannej, do pracy nad sobą, do wypełniania obowiązków, aby każdy nasz czyn był traktowany jak modlitwa, a więc modlitwa osobista. Maryja uczy dzieci odpowiadać na miłość Boga czynami i słowami. Jezu, kocham Cię, Ojcze, wielbię Cię, Duchu Święty, pragnę Cię i przyjmuję Twe dary. Nowy człowiek rozmawia z Bogiem Trójjedynym według porządku serca. Tego uczy nas Maryja. Modlitwa według Maryi to rozmowa serca z Bogiem, które przemienia modlącego się. Staje się on człowiekiem modlącym się sercem, który w sercu ma Boga. Siódme tak dla orędzi z Medjugorje, czyli siedem tak dla Maryi w kształtowaniu życia chrześcijańskiego i cywilizacji, pokoju i miłości poprzez Eucharystię. Maryja uczy, że to przeżywanie Eucharystii sprawia, że stajemy się w pełni ludźmi, którzy przez ofiarę krzyża, każda Eucharystia to Chrystus kroczy na Golgotę, dokonuje się Jego męka, śmierć i zmartwychwstanie. Podnoszeni jesteśmy z upadków i idziemy z Chrystusem ku wieczności. Maryja jest niewiastą Eucharystii. Kiedy prosimy, by ona w nas przyjmowała Jezusa, tak jak w Betlejem, to Jezus rodzi się w naszym ciele i w krwi. Maryja zachęca nas do tego, co Sobór Watykański II, aby Eucharystia stawała się centrum i źródłem naszego chrześcijańskiego dnia. Ósme tak jest właśnie dla poczętego życia, dla szacunku dla ludzi starszych. Maryja w orędziach mówi wiele ogólnych rzeczy i powtarza się, mówi o modlitwie często, o pokoju, o mszy świętej, spowiedzi, tych pięć znanych kamieni do walki ze złem, z Goliatem, do walki do pokonania samego siebie, ale też Pośrednio Maryja przywołuje niezwykły szacunek do życia, zgodnego z 10 przykazaniami, a więc które jest godne dziecka Bożego i które prowadzi nas do poszanowania świętości życia i do troski o życie wieczne. Dziewiąte tak dla przyszłości. Maryja, która wybrała czas, wybiera też dla nas czas łaski, bo czas według Maryi zawsze należy do Boga, który jest wiecznością. Czas to wieczność. Nasze życie się kończy. Żyjemy przejściowo, że prawdziwe życie wysłużył nam przez mękę Jezus Chrystus i On na nas czeka z tym życiem wiecznym, nieskończonym. O tym mówi nam Maryja, dlatego mamy na ziemi misję do wypełnienia wobec innych. Bóg po coś postawił nas na ziemi, podarował nam życie. Mamy też misję w Kościele Powszechnym i w całym świecie. Maryja uczy nas odczytywać te znaki czasu. Każdy człowiek ma czas miłosierdzia i jest też znakiem, drogowskazem dla innych. Dziesiąte tak dla orędzi Maryi w Medjugorje, które są bardzo proste i uniwersalne, a zarazem mądre i głębokie, bo otwierają nas na plan Boga, na Jego świętość i mądrość Ojca Przedwiecznego. Każde dziecko, które pragnie żyć tymi przesłaniami, dlatego Maryja na początku zwraca się drogie dzieci, a na koniec zwięźle i lakonicznie dziękuję, że mnie wysłuchaliście. Jest zatroskaną matką o los, o naszą przyszłość. Jej dzieci nikt nie może zginąć, bo wolą Ojca jest, aby każdy z nas ocalił. Dlatego nie lekceważmy słów niebieskiej Matki, Gospy z Medjugorje, która przedstawia się jako Królowa Pokoju, Matka Jezusa Chrystusa, Księcia Pokoju, który przyszedł na ten świat zbawić i ocalić, a nie zgubić i potępić. Dlatego Maryja wzywa przez post o chlebie i wodzie, w środę i w piątki, do pokuty, do niesienia swego codziennego krzyża, z godnością, z cierpliwością, z pokorą, z ufnością w nieskończone Boże miłość. Czas, który dany jest nam tylko na ziemi. Kościół, zdaniem księdza Macieja, dostrzega już wyjątkowość Medjugorje na polu pracy duszpasterskiej, ewangelizacyjnej, przez mszę świętą, przez posługę sakramentalną, adorację, przybliża ludziom orędzie Gospy i matczyne serce pełne miłości dla każdego przybywającego do tego miejsca, szczególnie dla ludzi zranionych przez grzech, ale też dla kapłanów i dla wiernych. Dlatego często słyszy się, że Medjugorje jest konfesjonałem świata. Kapłani spowiadają tutaj godzinami. Widzą wielkie dzieła w duszach, które czyni Bóg, ale też sami się nawracają i próbują łaską uświęcającą trwać przy Chrystusie, przy Matce Najświętszej. Autor książki Wzór życia chrześcijańskiego, jaki wypływa z Medjugorje, w swej apologetycznej tezach obala bardzo wymownie wszystkie błędy z pracy Doroty Rafalskiej, ale dziękujemy także jej.
za książkę Medjugorje, Prawda czy fałsz. Proszę też zainteresować się książką przede wszystkim księdza Macieja i przeczytać ją osobiście, ale też mu za to podziękować. Dzisiejsi patronowie to święty Melchior Grodzicki, męczennik, i błogosławiony Ignacy Kłopotowski, o których możemy śmiało powiedzieć, że byli kapłanami według Bożego Serca. Chcieli jak najwięcej ludzi pociągnąć do otwartego serca Jezusa. Jeden przez swoją heroiczną śmierć, pełną drastycznych scen, wyciągania ciała na belce, obciążania nóg kamieniami, krajania żywcem, a drugi przez wydawanie dobrych czasopism, dobrych książek i chronienie w ten sposób dzieci i młodzieży przed truciznami, jakimi są fałszywe książki i czasopisma, które mącą w głowach, demoralizują i zakłamują rzeczywistość. Błogosławiony Ignacy mówił każdemu, że blisko ciebie, przy twoim sercu jest kopalnia złota, w której Pan nieba i ziemi zostawił szlachetny kruszec, którym jest dobro wieczne, a można go osiągnąć i zdobyć przez Przenajświętszą Ofiarę Mszy Świętej, czyli to samo, co Gospa przekazuje nam w Medjugorje, aby złoto miłości, prawdy, jedności i pokuty szukać w Eucharystii. Dlatego błogosławiony Ignacy Kłopotowski, zwany Bożym Gazeciarzem, wydawał Anioła Stróża, czasopismo do dziś wydawane dla dzieci, aby przyjaźnić się już od dzieciństwa z opiekunem, który nas prowadzi drogą do zbawienia. I założył też siostry Loretanki, aby jak w domu świętej rodziny uczyć się stale przebywać w obecności Pana Jezusa, tak jak Maryja z Józefem w Nazarecie. A święty Melchior wraz z Węgrem Stefkiem i Czechem, Chorwatem Markiem nie wyrzekli się wiary, chociaż Husyci z Koszyc strasznie ich torturowali i odzierali ze skóry. Wołali tylko: Jezu, Maryjo, ratujcie, dajcie wytrwać świętej wierze do końca. Melchior po hebrajsku znaczy Bóg jest moją światłością. I za swoich prześladowców modlił się i mówił: dałbym rękę za to, żeby się oni wszyscy nawrócili do Kościoła katolickiego, lecz dałbym drugą rękę w ich obronie, gdyby ich kto chciał skrzywdzić. Matce Bożej, że nie chce naszej krzywdy, podziękujmy i stanowczo i z miłością podejmijmy wszystkie wezwania, nie ze strachu, ale z miłości do Pana Jezusa, z miłości do grzeszników, bo tak naprawdę przez przeciwności my także dojdziemy do radości życia wiecznego. Matko Zbawiciela, prosimy, módl się za nami teraz w godzinę, aż nas zaniesiesz w ręce ukochanego Zbawiciela.